Jan Bodakowski dla Sumienie Narodu. Jesteśmy właśnie przed jednym z wielu e, obelisków e, gloryfikujących zbrodniczą Armię Czerwoną. E, te pomniki, miejmy nadzieję, że na podstawie e, ustawy zostaną zlikwidowane, e, bo niewątpliwie nie możemy jako Polacy dopuszczać do tego, żeby na terenie naszej ojczyzny, e, w polskich miastach, na polskich placach, ulicach stały pomniki gloryfikujące zbrodniarzy, którzy odpowiadają za eksterminację setek tysięcy Polaków, za okupację Polski, za utratę Kresów Wschodnich, za pięćdziesięcioletni okres komunistycznej okupacji, kiedy to w zarządzie Sowietów Polską rządzili różni renegaci. Miejmy nadzieję, że ten pomnik nie więcej nie będziemy musieli się spotykać. Warto przypomnieć, że jesteśmy właśnie na Pradze. E, tutaj kilka kilometrów dalej jest Dworzec Wileński. Wokół Dworca Wileńskiego, e, jak się stanie przed Dworcem Wileńskim, tam po środku, i spojrzy się w każdą stronę, to po każdej stronie jest katownia komunistyczna, w której mordowano Polaków. Niezależnie były to katownie Armii Czerwonej, N K W D, potem U B E C I, Bezpieki, Ministerstwa Bezpieczeństwa Publicznego, e, informacji tak zwanej wojskowej. E, nie możemy pozwolić na to, e, żeby w miejscu tak uświęconym krwią Polaków e, niedaleko były pomniki e, zbrodniczej Armii Czerwonej. Jest, e, uważam także, że nie możemy pozwolić na to, żeby w naszych, nasze środowiska, dla naszych środowisk takim wyznacznikiem, który powinien nas łączyć, wszystkich wolnościowców, narodowców, powinno być to, że nie zgadzamy się na e, jakiekolwiek sentymenty wobec komunizmu i Armii Czerwonej. E, nie powinniśmy tolerować tego, że działacze niektórych e, jednej z organizacji narodowych biorą udział w oddawaniu czci e, komunistycznym generałom. Nie powinniśmy tolerować tego, że wspiera się jakieś e, inicjatywy mm, rosyjskie, które, które mają na celu uhonorowanie Armii Czerwonej w Polsce. E, powinniśmy także protestować, tak jak słusznie protestujemy przeciwko gloryfikowaniu banderowców i nazistów. E, tak samo nie powinniśmy tolerować tego, że współczesna Rosja e, gloryfikuje zbrodniarzy z Armii Czerwonej i swoje dziedzictwo komunistyczne. Nie ma na to zgody. Dla Sumienia Narodu Jan Bodakowski.
Ale jak, wie pan co, Wielka Brytania też narzuci. Tam można powiedzieć. To tak. To wydał.